Święta nad świętymi, Najświętsza Królowo, Pani nieba ziemi, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo,
Dzień dobry Państwu. Sierżant sztabowy Krupa z Oddziału Prewencji Policji. Dobry.
Proszę się
Dobrze, prosilibyśmy o dowody osobiste od Państwa.
Matko Różańcowa, jasna
Proszę się
Prosimy o dowody osobiste od Państwa.
gwiazdo morska,
Przepraszam bardzo.
Dziękuję.
Tak. W tym miejscu chwileczkę wierni.
najświętsza.
W tym miejscu gospodarzem jest Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Proszę uklęknąć.
Dobrze, Pan mi nie będzie wydawał poleceń. Tak jak mówiłem wcześniej, sierżant sztabowy Krupa, Oddział Prewencji Policji w Poznaniu.
Ja teraz, przepraszam, odmawiam dalej różańca.
Prosiłbym od Pana i od każdego z uczestników dowód osobisty.
Państwo proszę o przygotowanie dowodu osobistych, tak? Prosimy o przygotowanie dowodu osobistego.
W związku jeszcze...
Przepraszam bardzo, jest
Proszę wyjść na zewnątrz,
Proszę o
nabożeństwo
Tak. Ile
przygotowanie dowodów
różańcowe.
to jest metrów kwadratowych?
osobistych, tak? Na podstawie artykułu 15 ust.
bo tutaj jest nabożeństwo.
1 punkt 1 ustawy o policji proszę o wylegitymowanie się, pokazanie dowodu osobistego.
Prosimy od każdego z uczestników dowód osobisty.
Jeżeli nie, no to
Również od Pana. Informuję,
Wypadałoby mieszkać
będziemy stwierdzać komisariat.
niewykonywanie poleceń będzie skutkowało użyciem siły fizycznej.
do Chrystusa. Naprawdę wypadałoby miejsce.
Proszę o okazanie dowodu osobistego.
Proszę bardzo.
Rozumie ksiądz, czy nie?
Tylko może wyjdziemy tam, żeby tu nie bezcześcić miejsca.
No właśnie.
No i jeżeli panie tak chcą, proszę bardzo.
Jest w tej chwili nabożeństwo różańcowe.
To po kolei
Aha.
Nie ma w tej chwili jeszcze.
zapraszamy, tak?
Nie zaczęło się, tak?
Zapraszamy panie po kolei. Dowód osobisty poproszę każdej pani i będziemy sprawdzać.
Więc prosilibyśmy o dowód osobisty również od Pana.
Masz?
Jak się skończy nabożeństwo?
Proszę stanąć przodem do krzyża.
Przepraszam.
Ktoś gotowy z dowodem? Można? Dobrze. Od Pana mogę prosić dowód osobisty?
Panie mają dowody osobiste?
Ja teraz jestem w nabożeństwie.
Mogą panie poprosić przekazać nam dowody, my sprawdzimy, tak?
Przepraszam bardzo.
Nie, jeszcze Pan nie.
Panie mogą zostać na miejscu, nie
Proszę o dowód osobisty w tej chwili,
Jestem w
muszą panie patrzeć telefonu.
tak?
trakcie nabożeństwa.
Przepraszam, to jest kaplica cela.
Nie wiem, czy Pan rozumie. Zgodnie z artykułem 15 ust.
Tu się nie
1 punkt 1 prosimy o dowód osobisty od Pana.
Dobrze.
Dobrze, jestem teraz w trakcie nabożeństwa z księdzem.
Czyli odmawia Pan wykonania polecenia, tak?
Z jakiego tytułu chce mnie pan wylegitymować?
Z artykułu 15 ust. 1 punkt 1.
O co jestem podejrzany?
Nie jest Pan podejrzany.
No to jestem, i skoro nie jestem podejrzany, to nie ma pan.
To jest msza, tak? Nie ma Pan...
Tak, jest msza i jest
Mhm.
Będzie pan doprowadzony na komisariat celem
nabożeństwo.
Tu jest metrów kwadratowych ile?
ustalenia tożsamości. Jeżeli pan się nie wylegitymuje, tak?
7 metrów kwadratowych?
Teraz jest.
Jedna osoba może przebywać na nabożeństwie na 7 metrów kwadratowych, tak?
Waldek? Wejdź pan.
Nie ma zachowanego tutaj reżimu, więc prosimy w związku z tym o dowód osobisty od Pana.
Przepraszam serdecznie, ja w tej chwili rozpoczynam nabożeństwo.
Dobrze, najpierw będzie Pan wylegitymowany.
Jestem księdzem katolickim, a pan jest prawdopodobnie ochrzczony.
Poproszę o dowód osobisty od Pana. Poproszę o dowód osobisty od Pana.
Przepraszam, ale pan ma zasłoniętą twarz, więc boję się, że wtargnęli do mnie intruzi albo złoczyńcy w przebraniu policjantów.
Powtarzam, poproszę o dowód osobisty od Pana. Jestem umundurowany, widzi Pan, jest policjant.
Proszę o legitymację.
Nie muszę Panu okazywać legitymacji.
Aha, a na jakiej podstawie pan nie musi?
A na jakie Pan chce ode mnie legitymację?
Żebym wiedział, czy mam do czynienia
Widzi Pan, jestem umundurowany funkcjonariuszem, nie muszę Panu okazywać legitymacji.
Każdy, ja też mogę kupić na Allegro taki strój. Przepraszam bardzo.
Poproszę o dowód osobisty.
Proszę o
Zresztą wszystko dała dowody?
Nie. Czy panie mają dowody osobiste, czy jak to? Dowody osobiste, tak? Poprosimy o panie. Jeszcze raz informuję Państwa, tak? Na podstawie artykułu 15 ust.
O Zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram.
1 punkt 1 ustawy o policji prosimy o okazanie dowodu osobistego. Proszę wydrukować dokument tożsamości. Trudnie.
Mój srogi nęka wiernych ci,
Pani zadzwoni do
Dobrze, weź.
więc siłę pomoc ześlij nam. Jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Proszę różaniec.
Drodzy Państwo, informuję, że będą Państwo doprowadzeni natychmiast do ustalenia tożsamości.
Proszę
Różaniec święty,
Nie, to nie Pani będzie wydawać polecenia, to ja wydaję w tej chwili polecenie.
Różaniec święty
Jeżeli nie będzie
zanoszony w tym miejscu.
Ostatnie.
In hora mortis nostre. Amen.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre.
Proszę o okazanie dokumentu tożsamości Pana, tak?
Amen.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Dowód osobisty bądź inny dokument tożsamości. Na podstawie artykułu 15 ust. 1 punkt 1 wzywam Pana Dobra, tak ubierzemy.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre.
Zapraszam Pana do radiowozu.
Amen.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Jeszcze ktoś nie przyda?
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ave Maria, gratia plena Dominus
Proszę zostawić księdza.
Niech
Zostawić księdza! Proszę zostawić ministranta! Proszę zostawić! Proszę zostawić!
Mówię wyraźnie chyba, prawda? Nie wie pani
Kim wy jesteście, ludzie?
Szanowna pani, niech pani nie przepychają nas,
Kaplica, proszę zostawić! Proszę zostawić!
bo będziemy zmuszeni użyć również siły fizycznej wobec pani.
ludzie.
Chwileczkę, jeszcze nie sprawdziłem.
Jak wy się zachowujecie, kim wy jesteście?
Mówię wyraźnie pani, tak?
Powiedzieliśmy, że się zgłosimy, nabożeństwo jest.
Nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus,
et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Maria Mater Dei,
ora pro nobis peccatoribus,
nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum,
benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei,
ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum,
benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Dominus tecum,
Sancta Maria
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper,
et in saecula saeculorum. Zostawcie, panowie, zostawcie, my się tylko modlimy.
Proszę nie utrudniać, proszę się odsunąć.
Proszę się odsunąć. My się tylko modlimy. Zostawcie nas! My się tylko modlimy. My wam nic nie robimy. My się tylko modlimy. Proszę wypuścić człowieka. Wypuśćcie człowieka. My wam nic nie zrobiliśmy. Wypuśćcie tego człowieka. Czy pan słyszy? Proszę wypuścić tego. Ale dlaczego go zabieracie? Co wam zrobił? Dlaczego go zabieracie? Co wam zrobił?
Czy są jakieś czynności w stosunku do pani przeprowadzone?
Proszę pana, czy był agresywny? Czy coś was zrobił?
Tak, jest cały czas agresywny.
Modli się tylko, nic więcej nie robi. To jest bezprawie. To jest bezprawie. Proszę wypuścić człowieka. Proszę wypuścić człowieka. Dlaczego go zamknęli? Ale dlaczego go zabieracie?
Ja pani nie będę takich informacji udzielał.
Proszę mi powiedzieć, a czy był agresywny, coś zrobił?
Pani jest rodziną? Rodziną niech pani wskaże agresywny.
Jestem rodziną Bożą, tak jak pan.
Jak możecie, panowie? Jak możecie? Co wy robicie? Z kapłanem?
Niech pani nie utrudnia.
Benedicta tui mulieribus.